Witam, to kacper72w1, a to jest kolejny odcinek kacper72w1 poleca serwery. A to jest serwer Freecraft. Tutaj chyba ja już tu grałem i żadnych no jak to no zasad nie ma, bo ja jakoś jeszcze nie widziałem. No tutaj jest taki domek. Też fajny, mi się podoba. Domek też swój mam. Tylko najgorsi są tych diaksowych. <laughs> Jak widzicie, tam będzie wam pisało, jak widzicie po jakąś tam linię, to będą mogli was bić. Tutaj. No. Co to? Nie wiem, bez sensu. No, dużo nas... Mało osób jest na serwerze, no. Wtedy powiedziałem, że dużo na serwerze osób. No, to było takie źle. Teraz powiedziałem. Tam jest arena, PvP. I tak jak widzicie, poza to, to już mogą was bić. No, tak więc lepiej nie wychodzić. Z tamtej strony się lepiej wychodzi, bo tutaj zawsze są różni się tutaj biją. Tutaj jest piramida i TNT. No i to chyba wszystko. Slotów jest chyba 40. Chyba. Nie wiem. Ale i tak w opisie będzie wszystko. No to do następnego odcinka. Cześć!